Witamy na mapie Escape pod tytułem kolorowy. Jestem Leper, witam i jest ze mną.
Single siema.
Tutaj mam zasady. Witaj na naszym Escape'ie. Graj na peaceful, nie niszcz bloków, oceń mapę na YouTube, powodzenia. A, tu już otwarte było, dobra.
Tutaj, o jacie.
O ja.
Co to jest?
Jakiś parkour długi.
Nie wiem. Coś to nie działa.
O, set homa. Set homa sobie ustawię właśnie. Dobra.
Set home.
Mieliśmy przed chwilą problem, bo filmik się nagrywał bez głosu i źle wyszło.
No. Set home, setowalne. Tutaj też. Ciekawe, gdzie jest nasz ukochany kolega Mafius.
No, nikt go nie lubi ponoć. Widziałem komentarze, ale one zostały usunięte, żeby...
No. Żeby się nie popakał później chłopak.
Właśnie. Co to jest? Checkpoint.
Set home. Co to jest?
No tu trzeba stanąć, kurde. Dobra, ja ci będę tutaj stał i tepnę się do ciebie.
No. Dobra, dawaj, wbijaj.
Dobra. Ej, co to jest? What the fuck? O co to chodzi? Nic tu nie pisze?
Nie.
Ej, my to chyba zniszczyć mamy.
Może.
No.
Ha.
Może dzisiaj zdążymy przejść tego escape'a i nie wiem, jaki on długi jest.
No jest godzina 20:16 u mnie.
No, u mnie też. A myślę, że zdążymy. Może jeszcze dzisiaj się filmik na YouTubie ten pojawi.
No.
Ale długo.
Wiem właśnie. I co, mamy te potki później wywalić, nie?
No, wywalimy. One mi tak się nie zbierają, nie wiem czemu.
No. Co to jest? Jakiś znowu parkour.
No.
Łatwy.
Ale fajna mapka nawet.
No, kolorowy.
Ustawię set homa.
A ja właśnie spadłem. Kurde, co ja żem... No patrz, no. Patrz, no.
O kurde.
Dobra, ja jestem teraz set homa sobie tu walnąć trzeba. No, o ja! Byłem na górze.
Dobra, jestem.
Szkoda, że nie ma jakiejś zbroi, nie?
No, nie było. Ej, tu jakaś linka jest, ty. Dawaj szybko.
Set.
Nie wiem, co to jest.
Też nie wiem. Woda, mamy tam skakać chyba, nie? Czy nie?
No.
Ja... O, jakieś płytki tu są, widzę.
A to chyba tak dla ozdoby. Ale łatwy ten parkour.
No. Co to jest?
A, lol, jak jest zbugowane te bako. <laughs> Kurde. Dobra.
Ja mam normalnie.
No ale patrz, 16 tam jest. <laughs> W tym.
O Boże, o Boże, co to się stało? Ja jedno serduszko mam!
Ja też. Nie, ja mam 3, 2. <laughs>
Co to jest? Omijaj
Ach.
czerwona wełna na suficie.
Aha. To czyli...
Czerwona.
Czekaj, ja idę, dobra, ja idę.
No.
Tu.
Okej, to jest tutaj, to trzeba teraz tutaj iść. Tutaj jest jedna, to teraz tutaj.
Tu.
Tutaj. Okej.
Tak. Dobra już. I co? Dawaj tu.
Fajne nawet, nie?
No.
O ja, co, o co? Aha, o Jezusiu.
Ale nie lubię tego.
Też nie.
Kurde. <laughs> Ja.
<laughs>
No pa. Nie mogę teraz tam.
Patrz, no byłem. O, jestem. Byłem na trzecim, ale mi się nie udało.
No ja. <laughs> Jaki żal.
Patrz, no człowieku, tak, to mnie długo doskoczyć nie mogę.
Ale to jest zryte. No.
No patrz. No patrz, no na sam dół.
<laughs> Ja.
<laughs>
Czekaj, dałem. O kurde, jakie to jest długie.
Jak my tego nie przyjdziemy nawet. Boże.
No ja pierdzielę.
O, ty daleko już jesteś.
No może mi się uda.
No ja pier... Jaki żal, ja spadam. No ja...
Ja nie mogę wejść na trzecie. No patrz no na sam dół. No Jezu.
Jakie to jest...
Jezu, jak to zryte.
No pa.
Czekaj, jak my tak się będziemy z tym męczyć, no to my tego nie skończymy tego escape'a dzisiaj.
Skończymy.
Tu chyba by się przydał jakiś król parkura, Bremu tu by się przydał.
Ja. No jakie to jest...
Mam patent już, człowieku, na to. Teraz to przejdę. Mam patent, chłopie.
Ja hopę na sam dół spadłem.
Ja mam patent już. Jeszcze tylko dwa klocki. Jeszcze ostatni, człowieku. Patrz.
Ja tepam do ciebie, bo ja nie dam rady.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Wiem, ale za chwilę.
Ostatni. Dobra, tepaj. Checkpoint. Dobra, checkpoint. Homowalne. Co tu? O, tam trzeba iść. O kurde. Na, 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 na. O Jezu. Home.
Ciśniesz.
Czekaj, sytuowane home.
Chłopie, znowu <laughs> drabinki. Ale dobra, łatwiejsze troszkę. Nie, a może nie, nie wiem.
Dobra, jestem. Set home. Gdzie to? A to ja mam patent na to. Kurde.
Nie lubię drabinek.
Też nie. Pak, zjeżdżam cały czas. Pachopy tutaj mi się już nie udaje. Dookoła palm shine.
Dobra, jestem.
Tepnij mnie.
Dobra. O, labirynt.
Labirynt.
Jak ja nie lubię labirynt. Ty idź w lewo, ja w prawo.
Znajdź dźwignię i wyjście.
Nie lubię labiryntów, muszę przyznać. O, wyjście.
Ja też nie lubię. Co trzeba? Dźwignię i drzwi, nie?
No.
Dookoła palm shine. Dobre dzisy. Tylko dobre, tylko dobre dzisy. Naturalne.
Jaki chłop.
Co?
Ten tu śpiewa.
Gandzie mafię. Masz coś w ogóle?
Nie.
Gandzia mafia. O coś mam. Nie, nie mam.
O, ja mam dźwignię.
Dawaj, przyłączaj.
Ale drzwi trzeba znaleźć.
No to... Przecinałeś to już, nie? Czy nie?
Nie, bo to w skrzynce była dźwignia.
A.
I ją trzeba postawić.
Jezus. Jakie to jest trudne. Bardzo.
Ja do wyjścia.
Ja tak nie lubię tych labiryntów. Coś chyba... Coś mam chyba. Nie. Nie mam. Dookoła palm.
O w mordę. Jaki żar znowu koło tej skrzynki.
<laughs> Ja. O, mam drzwi. Chodź tutaj, dawaj. Mam drzwi.
O.
Dobra.
Set homa ustawię. Dobra.
O ja cię. Uważaj, uważaj, bo tu jest tutaj lawa. To przeskocz.
O! Jak myślałem, że spadłem.
Tepaj! Home!
Je! Też spadłem.
Zaraz zginę. Jedno serduszko. Ja.
Ten się tam topi tak długo. A ten tych płotków też nie wyrzucił, żal.
Home. Dobra, ja jestem koło ciebie. Nie płacz. Panu znowu, nie?
<laughs>
Dobra, trzeba skakać. Bo album spadł znowu.
Dobra. Ej, ale fajna mapa.
No.
Dobra, ja cię tepam, bo ja już jestem...
No. Dobra. Co tu trzeba zrobić?
Co to jest?
Album spadł.
Nie wiem. Coś... What the fuck? Ej, naciskaj to.
Dawaj. Idź.
Dobra.
Teraz ja.
<laughs> Dawaj.
O ja. Dobra. Tylko patrz pod nogi, bo tam była lawa, nie?
Wiem, wiem.
Co to jest? Ej, mam coś zbierać w ogóle, czy nie?
Nie wiem, tu jest jakaś skrzynka. Biegnij.
Dawaj, na trzy. O Jezus.
Ej, co tu? What the fuck?
Co to jest?
What the fuck? Set home.
Też se walnę set home'a. A!
<laughs> Ej no, ty złodzieje.
45.
No, to jest zbugowane. A dobra.
Lawa!
Ja chyba w dobrą stronę pojechałem.
Tepnijmy.
<laughs> Czekaj, jak dojadę.
No.
Ale tak dziwnie z tym światłem tu jest. Jak ja długo jadę tu, ja. O dobra, jestem. Ej, jaki żal! Nacisnąłem shift i jestem na zewnątrz. Jaki żal. To PGM muszę to zrobić.
Ja.
No muszę.
Ja.
Bo nie byłoby wyjścia, człowieku. GM0.
Dookoła pan jest dobre jest.
X, lever, dobra.
Dobra.
Co to?
Co to jest? Labirynt? O Jezu.
Fajnie.
Ja sobie tu walnę homa, bo coś... To jest podejrzane. Nie, tu nic nie ma.
Aha, tam chyba w dwie strony trzeba było iść. Tu. Nie, what the fuck.
Tutaj przyjechałeś chyba, nie? Tutaj.
Aha, to jedna droga jest, to o co tu chodzi?
Czekaj chwilę, tutaj. No.
Nic tam się nie pojawiło?
Nie.
Tam jakaś dziura jest.
Stronę set homa, jakby co to ja się tepnę. Tam coś chyba jest, czekaj chwilę, tam skoczę i zobaczę, tam się wydaje podejrzane. Nie. Dobra. Gdzie ty jesteś?
Na początku tutaj przy wagonikach, gdzie się dojeżdżało. Ty no, kurde.
Tutaj nic nie było?
No jeszcze do lawy wpadłem. O. Ja! Na początku! Jak to jest możliwe? Dobra. Bo jak dednę, to zapomniałem, że się na początku spawni, a nie tam gdzie set home. Przynajmniej na tym serwie tak jest.
O co tu chodzi?
<laughs> Jezu, znowu ktoś do mnie na Skype'ie dzwoni.
Coś tu chyba nie działa, czekaj. Czekaj tu chwilę. Obczaję. Ej, tu jakiś command block jest. Aha, a tu command bloki nie działają. Są wyłączone.
To włącz je.
Wiem. To my wracamy po cięciu. Za chwilę będziemy. Jesteśmy już po cięciu. Command bloki były wyłączone. Już włączyli, muszę tutaj płytkę.
No właśnie. Daj tu płytkę jeszcze, bo...
Wiem właśnie. Wiem 0, dobra. O, i teraz działa.
No. Czekaj, tu walnę homa.
No też. Set home. O lol.
Czekaj chwilę. Set home.
No ja!
Chwilę, bo tu jest... Tutaj trzeba wejść na to chyba. Albo nie, chyba nie. Jestem, dobra. Set home. Kurde. LOL, na dół spadłem. Nie rób homa na tych... Na płotkach.
Jak ty tam doskoczyłeś?
Normalnie.
Kurw.
Czekaj, tu walnę homa. No, skaczesz?
Muszę od nowa poziom trudności ustawić. Bo po resecie serwa.
Jak ja tam doskoczyłem w ogóle? Dobra, jestem.
No ja.
Jezu.
Ja tam nie mogę doskoczyć.
<laughs> Czyli tam doskoczę? Ja! Na ostatnim klocku.
O, doskoczyłem tu.
Teraz nie mogę tam doskoczyć. A my łapiemy schizy.
Jestem.
O, tam sobie walnij homa.
Wiem właśnie. No żal, kolejne jakieś gówno.
Dobra, jestem tutaj, gdzie ty? I no patrz, no sprint mi się głupi wyłączył.
Jestem. Ty, co to jest za dziura? O kur...
Jeb na dół. O.
A, bo tam trzeba na dół też, nie?
No.
Ja tam spróbuję i się nie zabiję. O, pół serduszka. Ale dobrze, że jest.
No.
Ej.
No.
Co to się stało?
Ja...
Koniec mapy.
No. Co to jest? Czekaj. Czekaj, przeczytajmy najpierw. Koniec. Strona. Jeżeli mapa się podoba, gówno. TNT. Dawaj TNT. Jeszcze na koniec mapy.
Jak się TNT odpalało?
<laughs> Skąd ja mam? Ej, tam coś jest na górze. <laughs> Lol. Ej. Dali TNT, a nie ma czym odpalić. O.
Ja tu mam ten. Krzesiwo.
Masz?
No, łap.
Nie, dobra, to masz. Aha, tyle tego jest.
Jak się odpala ten TNT? O, dobra, mam.
Normalnie. <laughs> Jeb. Ej, jak przez ciebie? Aha, trzeba jedno, dobra.
Nie wiem. Krótka była.
No krótka, jutro znowu przejdziemy.
O ja. Pa, gracz single został wsadzony przez powietrze, przez to single, lol.
No. Dobra, to my już kończymy. Jutro będzie kolejny escape. Nara.
Cze.